Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. To spotkanie zapowiada się ciekawie.
Dwie równe drużyny, bez faworyta.
Sędzia rozpoczął spotkanie. No, z tego miejsca można strzelać. Oddał piłkę. Znakomita sytuacja. Jak zareaguje arbiter? Żółta kartka. Celnie, dobrze. Zdecydował się na strzał. Aj, niecelnie uderzył.
Podjął szybką, dobrą decyzję, ale szkoda, że nie trafił do bramki.
Sobolewski. Blisko pole karne, może strzelać. Gwizdek arbitra dyktuje jedenastkę.
Znakomicie wykorzystana jedenastka.
Nie pomylił się i piłka w siatce.
Mamy pierwszą bramkę. Jest jedenasta minuta. Cohen. Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali. Paweł Sobolewski. Robi się niebezpiecznie. Ależ niesamowity atak obrońcy. Sobolewski. Cudowna seria podań, jestem pod wrażeniem. Na początku szło nieźle, ale teraz rywale przerwali tę akcję. Cohen. Dobrze podał. Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz. Groźnie, ale zdążyli na czas. No już blisko pole karne. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę. Sobolewski. Ależ pięknie grają piłką. Cudownie dograł. Bramkarz piąstkuje, spójrzmy. Sobolewski. Gdyby nie on, gdyby nie jego dalekie wyjście, kto wie, jakby się to zakończyło. Ładne podanie. No strzela! Oj, kompletnie nieudanie. Jak mówią młodzi ludzie, masakracja.
Ryzykownie, ale udanie. Mają szansę na kontratak. Musi tylko ograć bramkarza. A decyzja arbitra, będzie rzut wolny, choć atak zapowiadał się znakomicie. No i mamy żółtą kartkę.
To kara, nie warto było kombinować.
Była okazja rzutu wolnego, ale zabrakło precyzji.
Niestety, niewiele rzeczywiście zabrakło.
No, zastanawia się, czy nie strzelać. Ryzykowna, ale udana interwencja. Pierwsze czterdzieści pięć minut za nami, rezultat jeden do zera. Niewiele działo się do przerwy.
A spodziewaliśmy się przecież ciekawego spotkania.
Ależ przytomne zagranie obrońców, to było przejęcie kluczowego podania. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Sobolewski. Dobra pozycja do oddania strzału. Przekazał piłkę partnerowi. Pole karne, ale obro... Faul, gwizdek sędziego. Jaka będzie kara? Dzięki statystyce możemy porównać, ile razy faulowały oba zespoły. Fantastyczna interwencja, stanął na wysokości zadania, zażegnał niebezpieczeństwo. Świetne podanie, czy to wykorzystają? Cohen. No, może być groźnie. Oddaje piłkę koledze.
Grając piłką zmuszają rywala do biegania i tracenia sił. Zatrzymany atak. Brawo za to podanie. Czy to wykorzysta? Sędzia pokazywał grać dalej, ale faul był ewidentny, nie zapomniał o nim.
Tak, i teraz słuszna decyzja, żółta kartka.
Kontuzja wymusza zmianę. Jego udział w dzisiejszym meczu już się zakończył.
Mam nadzieję, że tylko w dzisiejszym, bo to naprawdę wygląda niedobrze.
Ależ poważna kontuzja po tym brutalnym wejściu.
Wygląda na to, że będzie musiał opuścić boisko.
Aby utrzymać prowadzenie, potrzeba nowych sił na boisku, stąd ta zmiana. Ależ piękne podanie. Już blisko pola karnego. Sobolewski. Dobrze, skrzydłem, może dogrywać. Czy to wyko... No, będzie gol? Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę.
Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
Będzie wyrzut z autu pod polem karnym rywala. Obaj trenerzy zdecydowali się wprowadzić na boisko rezerwowych graczy. Podanie. Uderzenie. Świetnie zblokował. Z poświęceniem świetna, pewna inter... Nie ma wątpliwości, będzie rzut wolny. Będzie zmiana zawodnika. Sobolewski. Cohen. Blisko pole karne. Piłka w pole karne. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. Mógł wybijać precyzyjniej. Wybili, szkoda, że niedokładnie i znowu rywale atakują. Precyzyjne podanie. Ta akcja w samej końcówce może doprowadzić do zmiany wyniku. No, nic z tego nie będzie. Drużyna przeciwna odebrała piłkę. Czy to uderzenie w stronę bramki? Spójrzmy, nawet bramkarz poszedł wspomóc kolegów przy tym rzucie rożnym.
Strzela! Udało im się wyrównać w samej końcówce. Patrząc na powtórkę tej bramki, można powiedzieć, że lepiej późno niż wcale. Wyrównują.
Ale zasłużyli na to, nie poddawali się do końca i to się opłaciło. Taki oto właśnie sposób wyrównali stan meczu.
Koniec regulaminowego czasu gry. Remis.